Ruszyliśmy, tak, powoli, powoli, żeby nie przeganiać pana Roberta. I biegniemy. I brawo, tak wygląda start naszych najmłodszych. I teraz poobserwujmy, jak oni pięknie biegną po alejkach. A więc za chwilę będą skręcać w lewą stronę. I za chwilę upragniona meta, brawo! Już są na mecie. Moi drodzy, jaki wspaniały bieg! Powolutku, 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 powolutku. Brawo, brawo, powolutku, nóżki podnosimy do góry, powolutku. Rodzice, spokojnie, spokojnie, do końca, tak? I kto jest pierwszy? Ważne jest zameldowanie się na mecie. I za chwilę tu w tym leju, proszę, rodziców nie podchodzimy jeszcze, spokojnie misiowy. Patrzymy tutaj za chwilę, będziemy oklas oklaskiwać e, zwycięzców tego biegu. Ja przypomnę, że pierwszą trójkę sędziowie e, po prostu przyprowadzą do podium i tam za chwilę będziemy nagradzać medalami. I już, moi drodzy, gorące brawa, zwycięzcę mamy!
Oddaję głos, już pierwsza biegnie.
Moi drodzy, i teraz właśnie brawa, gorące brawa, zmęczona, ale szczęśliwa, dobiega do mety. Witamy brawami. Mamy zwyciężczynię i kolejne miejsca już e, dobiegają do mety. Brawa, gorące brawa. Za chwilę poznamy e, tą pierwszą trójkę, która tak wspaniale zaprezentowała się w tym biegu.